Część trzecia. Wiosna. Mami miała własną metodę wypowiadania swoich poglądów na każdą sprawę. Wiedziała, że poniżej godności prawdziwych białych państwa jest zwracanie uwagi na to, co mówi murzynka, kiedy mruczy do siebie. Wiedziała, iż muszą udawać, że nie słyszą, co ona mówi, nawet jeżeli jest w sąsiednim pokoju i prawie krzyczy. Przeminęło z wiatrem. Rozdział 8. Lukrowane ciasteczka. Connie, chciałabym, żebyś zamiast prasować dzisiaj koszulę Grajera, spakowała dla pana X następujące rzeczy. Garnitury, koszule, krawaty, bieliznę, skarpetki i wszystkie jego rzeczy osobiste. Bagaże powinny być zostawione u portiera przed godziną 3. Proszę używać tylko jego własnych walizek. Sprawdź monogram. Nani, widziałaś gdzieś muszkę Grajera? Przygotowałam mu ją wczoraj wieczorem. Pani X i Grajer za 20 minut mają się spotkać na herbatce dla nowo przyjętych do St. Bernard's i ich rodzin. Pani X myszkuje po szufladach syna, ja staram się go wcisnąć w wykrochmaloną błękitną koszulę ze sztywnym kołnierzykiem, podczas gdy Connie, jak się domyślam, jest w garderobie i pakuje ozdobione monogramem walizki pana X. Chcę słonia, mówi Grajer, wskazując na szkicownik leżący na stoliku. Sekundę, Grajer, odpowiadam, najpierw zapnę ci pasek. Nie, nie ten. Pani X odwraca się od szafy z garderobą Grajera. Właśnie ten pani przygotowała. Leżał na łóżku, dodaje. Nie pasuje do reszty. Klękając przed nim, przyglądam się wszystkiemu jeszcze raz. Niebieska koszula w prążki, spodnie kaki, białe skarpetki i brązowy pasek. Nie widzę problemu, ale rozpinam i wyciągam pasek. Proszę, mówi, podając mi płócienny zielono-czerwony. Pokazuje na klamerkę. Popatrz, tu jest G jak Grajer. G? Pyta, spoglądając w dół. Chcę moją wizytówkę. Sięgam na toaletkę po etui, w którym znajdują się resztki wizytówki pana X. Nie, mówi pani X, wynurzając się z garderoby. Nie dzisiaj. Będzie tak samo jak na rozmowach kwalifikacyjnych. Przepraszam. Pamiętasz? Żadnych wizytówek. Chcę zabrać wizytówkę. Możesz ją sobie trzymać w kieszeni jak tajny agent, mówię, chowając etui. Dalej nie mogę znaleźć tej jego cholernej muszki. Nani, ja naprawdę muszę mieć słonia.
Biorę szarą kredkę i rysuję bezkształtnego kleksa z wielkimi uszami i trąbą, co wyczerpuje moje zdolności artystyczne. Pani X zaczyna po kolei wyrzucać krawaty z szafki. Chcę włożyć mój krawat, mówi Grajer, pokazując na ten, który zwisa do samej podłogi. Nie, dzisiaj nie. Pani X wypada do holu, skąd słyszę jej głos odbijający się echem od marmurów. Connie, Connie! Tak, proszę pani. Grajer siedzi cicho, a ja nie przestaję rysować. Właśnie spędziłam pół godziny szukając muszki Grajera. Czy nie wiesz przypadkiem, gdzie ona jest? Nie, proszę pani. Czy żądam od ciebie zbyt wiele, kiedy oczekuję, żebyś wiedziała, gdzie są ubrania Grajera? Czy ja muszę o wszystkim pamiętać? Jedyna rzecz, jaką ci powierzyłam, wzdycha ciężko, po czym następuje chwila ciszy. No i co tak stoisz? Poszukaj jej. Przepraszam, ale nie mam pojęcia, gdzie może być, proszę pani. Zaniosłam mu ją do pokoju razem z innymi ubraniami. Ale jej tam nie ma. To już druga rzecz mojego syna, która ginie w tym miesiącu. Posłuchaj, jeżeli uważasz, że jesteś za bardzo obciążona pracą, jestem pewna, że możemy zastanowić się nad zakresem twoich obowiązków. Nie, proszę pani, zaraz poszukam. Chodzi mi tylko o to, że miałam spakować rzeczy pana X przed trzecią, a jest już w pół do. Jeżeli ich potrzebuję na trzecią... Nie jest dla ciebie jasne, dla kogo pracujesz? Pracujesz dla mnie. I ja ci każę szukać muszki. Jeżeli tego nie rozumiesz, to trudno, ale o ile pamiętam, to właśnie ja ci płacę. Wstaję cała drżąca i sama zaczynam przeglądać zawartość garderoby Grajera. Chłopiec podchodzi do mnie i przytula się. Connie dołącza do nas i otwiera drzwi garderoby jeszcze szerzej. Connie, ja tu poszukam, mówię cicho, ty sprawdź w pralni. Kiedy wraca przez główny hol, pani X ciągnie dalej. Możemy zadzwonić do pana X i zapytać, co go bardziej obchodzi. Czy spakowane ubrania, czy muszka dla jego syna do pieprzonej szkoły. Może z tobą porozmawia. Może od ciebie odbierze telefon Connie. Przepraszam panią. 5 minut dokładnego przeszukiwania z zapartym tchem nie przynosi rezultatu. I co? Twarz pani X ukazuje się pod podniesioną narzutą. Nic, bardzo mi przykro. Odzywam się spod łóżka Grajera. Do jasnej cholery. Grajer, chodź, musimy już iść. Załóż mu te w zielone kropki. Wyczołguje się spod łóżka na brzuchu. Chcę krawat tatusia. Grajer stara się dosięgnąć wieszaka, na którym wisi krawat ojca. Nie, Grover, założysz go później. Delikatnie odsuwam jego rączkę, starając się skierować go ku drzwiom.
Podaj mi go zaraz. Zaczyna płakać, na twarzy pojawiają mu się czerwone plamy. Cichutko, Grover, proszę. Całuję go w wilgotne policzki, a on stoi nieruchomo. Łzy spływają mu po wykrochmalonym kołnierzu. Poprawiam muszkę i chcę go przytulić, ale odpycha mnie. Nie! Wybiega z pokoju. Nani? Woła pani X piskliwym głosem. Tak? Wychodzę do holu. Wrócimy o 4:00, żeby zdążyć na lodowisko. Connie? Kręci głową, gdy Connie wychodzi z pralni, jak gdyby była zbyt zdegustowana lub rozczarowana, żeby odezwać się do niej. Po prostu nie wiem, co powiedzieć. Wydaje mi się, że już od jakiegoś czasu systematycznie miewamy te same problemy i muszę cię przestrzec, żebyś poważnie przemyślała swoje zaangażowanie w pracę. Przerywa jej ostry dźwięk telefonu komórkowego. Halo? Odpowiada gestem, pokazując mi, żebym pomogła jej włożyć norki. Cześć, Justine. Tak, będą gotowe przed 3:00. Tak, możesz mu przekazać, że spakowała wszystko. Oddala się od nas w stronę wyjścia. Aha, Justine? Mogłabyś mi podać jego numer w jej club? Na wypadek, gdyby Grajerowi coś się stało, a ja musiałabym się z nim skontaktować. A po co miałabym dzwonić do ciebie? Bierze głęboki oddech. Cieszę się, że rozumiesz, że to nie ma żadnego sensu. Szczerze mówiąc, nie potrzebuję twoich przeprosin. Chcę tylko dostać numer do mojego męża. Nie będę ci się tłumaczyć. Zamyka klapkę telefonu z taką siłą, że aparat ląduje na marmurowej podłodze. Obie kobiety przyklękają, żeby podnieść telefon w chwili, gdy otwierają się drzwi windy, lecz pani X jest szybsza. Drżącą dłonią podnosi go i wrzuca do swojej kopertówki. Drugą ręką podpiera się na podłodze. Lodowato zimne oczy znajdują się na poziomie brązowych oczu Connie. Chyba nie jesteśmy w stanie się porozumieć, Connie, syczy przez zaciśnięte zęby. Więc niech to będzie dla ciebie zupełnie jasne. Chcę, żebyś zabrała swoje rzeczy i wyprowadziła się z mojego domu. Wynoś się z mojego domu. Tak chcę. Prostuje się, narzuca norki i wpycha zdumionego Grajera do windy. Drzwi zamykają się za nimi. Connie wstaje i mijając mnie, wchodzi do mieszkania. Przez chwilę zbieram myśli i powoli zamykam drzwi. Idę do kuchni i widzę, że Connie jest w służbówce. Jej szerokimi plecami wstrząsa łkanie. O Boże, Connie, co się dzieje? Pytam cicho, stojąc w drzwiach. Odwraca się do mnie z bólem i wściekłością tak ostro malującymi się na twarzy, że mnie zatyka. Siada ciężko na starym, obitym tweedem, rozkładanym tapczanie i rozpina górny guzik białego uniformu.
Pracowałam tu przez 12 lat, mówi, kręcąc głową. Byłam tu przed nią i myślałam, że będę dłużej niż ona. Chcesz się czegoś napić? Proponuję, wciskając się w wąską szczelinę między tapczanem a deską do prasowania. Może soku, a może coś mocniejszego. Otworzy barek. Ona chce mnie wyrzucić? Siadam na koszu na bieliznę. Chciałam się zwolnić pierwszego dnia, kiedy tu przyszła, wybucha. Sięga po na wpół wyprasowany podkoszulek i wyciera oczy. Powiem ci coś. Kiedy pojechali do Lyford, czy gdzie tam, nie zapłacili mi ani centa. Nigdy mi nie płacą, kiedy wyjeżdżają. Moja wina, że są na urlopach? Ja nie jestem. Mam 3 dzieci i rachunki do zapłacenia. A w tym roku kazała mu mnie zgłosić do podatku. Nigdy wcześniej mnie nie zgłaszali. Skąd ja mam teraz wziąć takie pieniądze? Musiałam pożyczyć od matki, żeby zapłacić za to wszystko. Prostuję się i zdejmuję fartuch. Kiedy w zeszłym roku razem z Grajerem leciała na Bahamy, i ja też, żeby zobaczyć się z rodziną, kazała mi lecieć razem z nimi. Grajer oblał się sokiem przy starcie, a ona nie miała dla niego nic do przebrania i siedział tak, cały mokry. Było mu zimno, strasznie płakał, a ona przez cały czas udawała, że śpi i nie zwracała na niego uwagi przez cały lot. Za to mi też nie zapłacili, ależ byłam wściekła. Dlatego nie jestem niańką. Słyszałaś o Jackie? Kręcę przecząco głową. Jackie opiekowała się Grajerem od jego urodzenia przez 2 lata. I co się z nią stało? No cóż, znalazła sobie chłopaka. Patrzę na nią pytająco. Przez 2 lata po prostu tylko pracowała. Była w Nowym Jorku zaledwie od paru lat i nie miała dużo znajomych, więc praktycznie mieszkała tutaj i jakoś dawały sobie radę z panią X. Myślę, że zgadały się o tym, że pan X podróżuje, a Jackie z nikim się nie spotyka, wiesz, coś w rodzaju z mężczyznami zawsze są kłopoty. Ale kiedyś Jackie poznała chłopaka, wyglądał jak Bob Marley i nagle nie mogła pracować w piątki wieczorem i bardzo niechętnie w weekendy, kiedy X-owie nie wyjeżdżali do Connecticut. Wtedy pani X zaczęła się skarżyć, jakie to ma przez nią kłopoty. Ale tak naprawdę była zazdrosna. Jackie promieniała w taki niespotykany sposób i X nie mogła tego ścierpieć, więc ją wyrzuciła. Grajerowi prawie serce pękło. Potem jakby czart w niego wstąpił. Ojej, biorę głęboki oddech.
Ale nie słyszałaś jeszcze najgorszego. Jackie zadzwoniła do mnie 6 miesięcy później. Nie mogła dostać nowej pracy, bo X nie chciała dać jej referencji. Wiesz, jak nie masz referencji, to zwykle znaczy, że coś ukradłaś. Ma dwuletnią wyrwę w życiorysie i agencja nie chciała już jej nigdzie posyłać. Wstaje i powoli wyciera ręce w sukienkę. Ta kobieta to wcielona diablica. Przed Caitlin przez 4 miesiące mieli 6 nianiek. Jedną zwolniła za to, że podała mu ciastko kukurydziane w parku. Nie dawaj mu jeść, jak chcesz u mnie pracować, słyszysz? A pan X trzyma w szafce z butami zdjęcia pornograficzne bardzo ostre. Staram się wszystko zrozumieć. Connie, tak bardzo mi przykro. Nie martw się o mnie, rzuca zmięty podkoszulek na tapczan i zdecydowanym krokiem maszeruje do kuchni. Martw się o siebie. Idę za nią. Otwiera jeden z pojemników na ciastka z porcelany z Delft. Wyciąga jakieś czarne koronki i kładzie zamaszyście przede mną. Majtki! Znalazłam je pod łóżkiem. Pod samym łóżkiem? Powtarzam machinalnie. Patrzy na mnie, przechylając głowę. Mhm. Sprowadził tu taką, biega sobie i zachowuje się, jakby mieszkanie było jej. Przez 2 dni usuwałam stąd smród jej perfum przed powrotem pani X. Może ktoś powinien jej powiedzieć. Nie sądzisz, że ktoś powinien jej powiedzieć o tej drugiej? Pytam z ulgą, że wreszcie mogę się kogoś poradzić. Posłuchaj, widziałaś, co tu się działo przez ostatnią godzinę? To nie mój problem. I ty też się tym nie przejmuj. Teraz lepiej spakuj rzeczy pana X. Ja stąd idę. Rozwiązuje fartuch i rzuca na blat kuchenny. I co teraz zrobisz? Moja siostra pracuje niedaleko, zna ludzi, co szukają gospodyń do domu i takich tam. Coś znajdę. Będę mniej zarabiać, jeżeli to w ogóle możliwe, ale coś znajdę. Zawsze coś znajdę. Idzie do służbówki, żeby zabrać swoje rzeczy, zostawiając mnie sam na sam z czarnymi, jedwabnymi stringami, profanującymi brzoskwiniowy marmur stołu jak graffiti.